A teraz powiem o stop lossie procentowym, bo spotkałem się z tym. Znany w Polsce inwestor wykonuje taką czynność, zamykając inwestycję, kiedy cena spadnie o x procent i zamyka. Co to znaczy? Cena, powiedzmy, akcji, bo to może być cena, kurs pary walutowej, cena złota, czegokolwiek. Rośnie sobie. Ta osoba określa, że jeżeli w każdym momencie, nawet od samego początku, kiedy rozpoczyna pozycję czy inwestycję, kiedy doszłoby do powrotu ceny, czyli skorygowania się, skonsolidowania, nie ma to znaczenia, które przekroczyłoby w pierwotnym przypadku tyle, a tutaj tyle i tyle i tyle, to znaczy ile. Można sobie ustalić, że nasz stop loss, stop loss procentowy będzie wynosił na przykład dwadzieścia procent. dwadzieścia procent spadku ceny na akcjach. Właściwie na każdym instrumencie można ustalić taką zasadę, że jeżeli cena, kurs spadnie bądź urośnie o x procent, to z automatu nam zamyka taką inwestycję. Czy to jest dobre, czy to jest niedobre. To jest jakieś. Jeżeli stosujesz taką rzecz i nie masz świadomości, że są inne sposoby, a do tego realizujesz swój plan, swoją strategię i zarabiasz, no to to jest dobre. Ale coś, co jest dobre, to może być dobre, dlatego że nie znamy czegoś lepszego. To, który jest lepszy sposób, cenowy czy procentowy, z mojego punktu widzenia cenowy oczywiście, bo co to oznacza, że ja dopuszczam do tego, żeby cena na przykład akcji, bo to jest łatwiej to wyjaśnić, spadła o dwadzieścia procent i ja zamykam pozycję. Przecież jeżeli bierzemy pod uwagę taką sytuację, że trendy, które rosną, rozwijają się, tworzą coraz większe ryzyko zmienności, to w zaawansowanych trendach te powroty korygujące bardzo często przekraczają pierwotne spadki, ale nie grozi nam to zakończeniem naszych warunków handlu czy też inwestowania. Taki powrót może odbywać się w jednej jednostce czasu, w jednej świecy na przykład. Po prostu spadło ci o dwadzieścia procent, masz zasadę, kończysz inwestycję czy taką transakcję. Czy to jest dobry sposób? Dla mnie jest to niedobry sposób, ale jeżeli ktoś to stosuje i wychodzi mu, No proszę bardzo, ale zachęcam do tego, żeby się nauczyć efektywnego inwestowania lub handlu. Efektywnego to taki przyrost jednostki zysku na jednostkę, na jednostkę czasu, który jest najwyższy z możliwych. Ja tutaj podałem jednostkę czasu, ponieważ ten czas odgrywa największą rolę, bo przy efektywności mierzymy zysk również do, do nakładów, a nakładem prowizja to są niewielkie kwoty, zatem można uzyskać tysiąc dolarów w ciągu jednego dnia, a można ten tysiąc dolarów zarobić w ciągu jednego tygodnia, patrząc na te same ramy czasowe. Zatem stop loss procentowy jest banalnie prosty. Zakładamy, że jak cena spada o x procent, kończymy i tyle. Nie będę tutaj rozwijać się nad tym, jak to ustawiać, kiedy ustawiać, ponieważ nie chcę tego stosować, nie stosuję, dlaczego miałbym uczyć i przekazywać taką wiedzę. Nie oceniam tego jako negatywnego sposobu, jest to jakiś, ale osoby, które stosują procentowy stop loss, jeżeli zapoznałyby się z tym, co ja proponuję, w stu procentach osoby takie przeszłyby na cenowy stop loss. Logiczny. Już nie mówię o tym, że ogromna większość tych, którzy tradują, którzy inwestują, myli zlecenie stop loss, porównując je z ryzykiem. To nie jest żadne ryzyko. Podkreślam to, nie jest to ryzyko. Ryzyko jest tylko w pieniądzu, a stop loss jest na przykład w pipsach bądź punktach, bądź odległość stop lossa może być w procentach. Tak to wygląda. Czyli na jednostkę odległości zlecenia stop loss od zlecenia otwarcia bądź aktualnej ceny przypada x pieniądza, który możemy utracić. Tutaj dodam, że to już nie dotyczy tylko procentowego. Musimy pamiętać o tym, że no właśnie większość, która mogłaby zarabiać, nie zarabia. Nie zarabia, bo nie wie o tym, że tak jest i nie rozumie tej zasady. Co to znaczy? Jeżeli otwieramy pozycję długą przy jakimś poziomie, dlatego że się na przykład utworzyła nam jakaś świeczka, która uprawnia nas, jest to jakiś sygnał, uprawnia nas do kupowania i liczymy, że tam będzie sobie rosło. I powiedzmy, że nasz pierwotny stop loss jest pod tą świeczką. Wielkość tego stop lossa dla przykładu podamy pięćdziesiąt pipsów. I na tą wielkość przypisujemy sobie ryzyko akceptowane, czyli przypisujemy taką stratę w pieniądzu, jaką akceptujemy, która nie zaburzy naszego zarządzania pieniądzem, zarządzania kapitałem. Seria strat w oparciu o Taką wielkość straty również nie zaburzy nasz tutaj cały plan zarabiania i powiedzmy, że jest to, niech to będzie sto dolarów. Co się dzieje? Dzieje się to, taka sytuacja, kiedy trafimy, a jest to mega rzadkie, kiedy otworzymy pozycję długą i już zaczyna kurs rosnąć, to zaczyna się robić zielono i zarabiamy. I niech tak będzie, że on sobie rośnie i rośnie. Kiedy kurs rośnie, a my stosujemy stop loss cenowy, to nasze zlecenie stop loss nie może być przesunięte aż do momentu, kiedy pojawi się, aż po, do tego momentu, kiedy pojawią się warunki w ramach tego trendu do jego przestawienia. I może się okazać, że cena jest już tu, na tym poziomie, a stop loss ciągle jest tam, gdzie jest. I oznaczałoby to, że w aktualnej sytuacji odległość stop lossa, tego pierwotnego, którego nie możemy przestawić, w stosunku do aktualnej ceny, to jest na przykład, no mamy sto dwadzieścia pipsów. Jest to sto dwadzieścia pipsów. I teraz może sto pięćdziesiąt to będzie do przeliczenia łatwiejsze. sto pięćdziesiąt pipsów. I pytanie jest takie, które zadają moim uczniom. Jakie jest ryzyko w momencie, kiedy otwierasz pozycję? No, ryzyko sto dolarów. Tyle mogę stracić. Kiedy już tam jest zielono, to pytam, a jakie jest teraz ryzyko? No dalej sto dolarów. Na pewno? No tak, jak spadnie mi cena, kurs do stop lossa, to stracę sto dolarów. To się mylisz, ponieważ w tym momencie, kiedy cena, kurs jest tutaj, to twoje ryzyko jest trzy razy większe. Co to znaczy, że twoje ryzyko akceptowane jest razy trzy pierwotne, to oznacza, że ryzykujesz już trzysta dolarów, ponieważ dwieście dolarów już zarobiłeś. Ryzykujesz trzysta dolarów. I dlaczego z tej dużej grupy którzy, osób, którzy prawidłowo rozpoczynają handel, ponad pięćdziesięcioprocentowej grupy nie zarabiają, a wręcz tracą? Bo nie uznają tego za ryzyko. Nie biorą zysków, tylko czekają, jak będzie dalej rosło. Błędnie oceniają warunki i kurs, cena spada i doznają stratę stu dolarów. I w kółko, i w kółko. Zamiast brać to, co już zarobili. Ogromnym problemem i błędem jest złe zarządzanie zleceniem stop loss, nieszanowaniem pieniędzy, niebraniem tego, co zarobiłeś. Jak się nauczysz szanować pieniądze i brać je, bo zarobiłeś, to zaczniesz zarabiać. Zatem dwadzieścia kilka procent traderów zarabia, kilka procent zarabia bardzo dużo. Ogromna większość waha się między trochę na plusie, trochę na minusie w granicach zera. Ale ogromna większość z tych, którzy tracą, Mogliby zarabiać w bardzo prosty sposób poprzez nauczenie się zarządzania zleceniem stop loss, zarządzania zyskami, stosowania zlecenia obronnego cenowego. To tyle, jeżeli chodzi o porównanie tych dwóch zleceń obronnych stop loss, cenowego i procentowego. Nad procentowym się nie rozwodzę, bo jego nie stosuję. On jest jakiś, ale jeżeli mam do wyboru coś, co jest lepsze, no to biorę to, co jest lepsze po prostu. Takie jest moje podejście i namawiam każdego, kto handluje, kto inwestuje, do nauczenia się analizy ceny. Nie analizy technicznej, tylko analizy ceny. To jest ogromna różnica. Mimo tego, że analizujemy cenę na wykresie, to w T X cztery analizujemy rzeczywistą cenę, a nie kreski, słupki, pająki, motyle i dziwne konstrukcje cenowe. To zawsze będę podkreślał. Zatem wszelkie zlecenia, całe nasze zarządzanie pozycją czy inwestycją opiera się o cenę, o to, co cena robi. Dlaczego? Bo w cenie jest wszystko, wszystko, co ma wpływ na wartość danego towaru. Waluty, złota, srebra, ropy, innych produktów, ceny akcji, E T F-ów, czegokolwiek, cokolwiek sobie nie wymyślisz, a jest to w obrocie i można to kupić, sprzedać, to ma swoją cenę. A skoro tak, to cokolwiek ma wpływ na cenę, to jest w cenie. Jeżeli jest informacja, która nie powoduje, że cena rośnie albo spada, albo wręcz dziwne rzeczy się dzieją, kiedy na przykład wyniki spółki są złe, a cena rośnie i to bardzo dużo. Albo odwrotnie, są genialne wyniki, a cena spada. Dlaczego tak jest? O tym kiedyś porozmawiamy. Dlatego też to w podsumowaniu. Lepszym z mojego punktu widzenia jest zlecenie stop loss obronne cenowe od procentowego, a tym bardziej od innych zleceń obronnych ustawianych w oparciu o różne wskaźniki i tyle. Są to rzeczy mało efektywne, chociaż y, można y, po prostu zarabiać, czyli będziesz używać A T R i będziesz zarabiać. Ale jeżeli zarabiasz, a mógłbyś zarabiać dwa, trzy razy więcej, to nie chcesz?